W historii motoryzacji było kilka samochodów inspirowanych bolidami Formuły jeden. Natomiast jest jeden pojazd bardzo wyjątkowy, który powstał w kooperacji Mercedesa i McLarena. Poznajcie S L R-a. No to co? Próbujemy.
Startujemy, dokładnie.
No właśnie, to jest dobre określenie, startujemy. Ale czuć, że tu jest kawał pieca z przodu. Jak w bolidzie, normalnie jakbym jechał bolidem. Wow.
Uważaj ten.
A, fotoradar. Okej. <laughs> Okay. Tu się można szybko zapomnieć.
Ba, tu aż się chce bokiem, nie?
Oj, korci, korci, no.
<laughs> Wiesz, gdzie możemy?
<laughs> No.
Jak dojedziemy na... Yy, już w stronę pi... No, bo nie musimy.
Tutaj też mogłem. <laughs> Na tym bardzo zależało McLarenowi. Zobaczcie, totalnie płaska, równiutka podłoga. Nic nie wystaje, wszystko jest obudowane. No, ale Mercedes powiedział, ok, no dobrze, zróbmy płaską podłogę. Drogi McLarenie, będziecie mieli faktycznie jak w bolidzie, ale co z układem wydechowym? McLaren powiedział, że ma być to bolid i będzie bolid. To co wymyślili? Zrobili coś niesamowitego. Wiecie, gdzie tutaj jest układ wydechowy i gdzie są rury? Dokładnie tutaj. Bardzo krótki wydech, prosto z silnika, w progu, przed przednimi drzwiami. Bardzo oryginalne rozwiązanie, ale też wyjątkowe, bo jak jedziemy tym samochodem, to oprócz no, doskonałych warunków dźwiękowych, to mamy jeszcze zapach. O, jak dostałem ciepłem!
No.
Wow! trzy siedem do setki tutaj jest według takich suchych danych. Koło chyba dziesięć do dwustu, dziesięć i siedem bodajże i trzysta trzydzieści siedem V max. Także nie ma żartów. Ale ten moment to jest no z samego dołu po prostu jak w aucie elektrycznym prawie, nie?
Prawda?
Jezus. No dobra, mamy w miarę pusto. Tryb ten najszybszy skrzyni biegów. No i zobaczymy. Ho, ho! Ja pierniczę. Wow, jak to gada. No jedna z lepiej brzmiących V osiem, jak dla mnie w historii. O rzecz.
Powtórzmy to.
Przyhamuję ostrzej, nikogo za nami nie ma. Ła! Jeszcze ten spoiler jak wstaje. Ja nie mogę. No to takie wrażenie ostatnio to miałem w Bugatti. <laughs> Jak ten spoiler stawał przy ostrym hamowaniu. Ja nie mogę. Mamy tutaj karbonowo-ceramiczne hamulce, trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów średnica tarczy i mamy aż ośmiotłoczkowy zacisk. Także to nie są ćwiczenia, tu nie ma żartów. Ten samochód oprócz tego, że bardzo szybko jeździ, to również bardzo szybko się zatrzymuje. A dodatkowa ciekawostka, jeśli, jeśli chodzi o układ hamulcowy, to nie ma tutaj trwałego yy, mechanicznego połączenia pomiędzy pedałem hamulca a zaciskami, bo mamy tutaj zastosowaną też jako nowość w tamtych latach właśnie pompę hamulcową S B C. Sygnał do tej pompy z pedału hamulca jest przesyłany elektronicznie, czyli tak naprawdę pedał hamulca działa na zasadzie jak w symulatorze. Też w dziwny sposób odczuwa się to hamowanie, więc trzeba się troszeczkę do tego przyzwyczaić. Natomiast wydajność tych hamulców, to jak one się rozgrzewają do czerwoności przy bardzo ostrym hamowaniu, robi ogromne wrażenie. A, jeszcze tu jest podobno, to zaraz jeszcze muszę wyczaić. O, teraz ta funkcja soft stop podobno, że właśnie on tak zawsze miękko się zatrzymuje. No faktycznie, że trzymamy cały czas tak samo pedał hamulca i on tuż przed zatrzymaniem auta i tak automatycznie leciutko odpuszcza, żeby tak mięciutko się zatrzymać.
Mhm.
To też właśnie ta funkcja się soft stop nazywa. No dużo takich ciekawostek tu jest, ale najbardziej to mi się podoba pozycja za kierownicą. Jest idealnie.
I weź pod uwagę, że ten samochód ma osiemnaście lat.
To jest niesamowite. No, no w ogóle yy, w zasadzie od dwudziestu lat w sprzedaży, nie? Bo w dwa tysiące trzecim, tak, bo to jest dwa tysiące piąty, nie?
Tak, w dwa tysiące trzecim. Mhm.
Ten...
Tak, końcówka dwa tysiące piątego.
Mhm. Patrzę na spalanie, tak, z pięciuset kilometrów ostatnich dwadzieścia przecinek dziewięć. No a od ruszenia mamy sześćdziesiąt na sto, bo więcej nie pokazuje chyba, się skończyła skala.
sześćdziesiąt. Skala.
Ale odpalony był przez chwilę i dlatego może nam troszkę zmaleje. O, promień skrętu słabiutki.
Jak amerykański samochód.
<laughs> Trochę tak. Bardzo sztywny, twardy. Czuć każdą nierówność, ale niesamowicie dużo informacji trafia właśnie tak przez kierownicę i przez fotel.
Tak.
Ale w ogóle głośno w nim jest. Słabo jest tak wygłuszony, nie?
Jest. Jest, nie, tak, tak.
Słychać i silnik, i, i powietrze, i...
Myślę, że S L S był taki już bardziej wygładzony, taki bardziej cywilny.
Tak, w S L S-ie już mamy na pewno ciszej, troszkę wygodniej. No ale no pytanie, czego oczekujemy, tak? Od takiego samochodu właśnie. Nie jestem fanem McLarenów, ale prowadzą się na pewno doskonale i tutaj czuję tego ducha Maca, a jednocześnie też czuć tego Mercedesa właśnie. Troszeczkę wygody, luksusu, no i prędkościomierz do trzystu sześćdziesięciu wyskalowany. To też już mówi samo za siebie. No czuć potencjał w tym samochodzie, oj czuć.
Mamy aktualnie w ofercie bardzo ciekawą M pięć sześćdziesiąt. Sprawdzimy z ciekawości, ile będzie kosztowało ocena taki samochód, bo jest tutaj duży pięciolitrowy silnik i jest dużo mitów na ten temat, że będzie drogie ubezpieczenie. Sprawdźmy to. Żeby zaoszczędzić czas, to skorzystam z porównywarki. A ty, jeśli teraz nas oglądasz, sprawdź, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla twojego samochodu. Liczymy. No i proszę bardzo, najtańsza oferta czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jeszcze dodatkowo możecie dostać sto pięćdziesiąt złotych zwrotu, czyli czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć minus sto pięćdziesiąt. Taka byłaby finalna kwota, jeśli skorzystalibyście z oferty zamieszczonej w linku pod tym filmem. Dodatkowa fajna atrakcja jest taka, że dla wszystkich, którzy posiadają aktywną polisę zakupioną przez Mubi, to mogą otrzymać taki voucher na przejażdżkę bardzo ciekawymi samochodami. Jest ich trzydzieści, od elektrycznego Fiata pięćset do nawet Trabanta. Żeby zgłosić się po odbiór takiego vouchera na przejażdżkę, to skorzystaj z linku pod filmem. Siedzę w S L R-ze, bardzo rzadkim samochodzie. Sprzedaż rozpoczęto w dwa tysiące trzecim roku, natomiast już plany powstania takiego super samochodu ze stajni Mercedesa i McLarena no, były w latach dziewięćdziesiątych pod koniec. Historia zaczęła się od tego, że Mercedes w połowie lat dziewięćdziesiątych został dostawcą silników do McLarena w bolidach Formuły jeden. No i przez to, że w F jeden współpracowali i coraz lepiej im szło, Hakkinen w dziewięćdziesiątym ósmym i dziewiątym roku wywalczył mistrza świata właśnie w McLaren Mercedesie. Finalnie w dwa tysiące trzecim roku wszedł do sprzedaży właśnie Mercedes-Benz McLaren S L R. Nazwa też oczywiście zaczerpnięta z historii, bo już kiedyś był S L R. W latach pięćdziesiątych Sir Stirling Moss w słynnym wyścigu Mille Miglia właśnie startował trzysta S L R-em. Oczywiście wygrał ten wyścig. Później, jak już była produkcja tego S L R-a, to też było kilka limitowanych wersji. Między innymi też była wersja siedemset dwadzieścia dwa, która właśnie nawiązywała do historii i była oczywiście jeszcze mocniejsza, jeszcze bardziej limitowana, no i oczywiście jeszcze droższa. A jak już wspomniałem o mocy, to chyba wysiądę i pokażę Wam to, co jest najciekawsze w tym aucie. Oczywiście wszystko jest wykonane z włókna węglowego, ale skupimy się na razie na silniku. Silnik pięć i pół litrowe V osiem doładowane kompresorem, czyli już przywodzi nam na myśl M sto trzynaście K, taki kultowy silnik w Mercedesie właśnie w tamtych latach stosowany w bardzo wielu nadwoziach.
No i faktycznie bazą jest ten silnik, natomiast tutaj uzyskał bardzo wiele zmian. Mamy między innymi suchą miskę olejową, mamy inny układ zupełnie dolotowy i bardzo dużo innych zmian, kute korbowody i tak dalej, co też nadało mu inną nazwę M sto pięćdziesiąt pięć. I ten silnik był wyłącznie w S L R-ze stosowany. Zobaczcie też na umiejscowienie silnika. Tu mamy początek silnika, on wchodzi bardzo głęboko do kabiny, a tutaj mamy przednią oś, czyli on jest przed przednią osią, czy za przednią osią, zależy z której strony <laughs> patrzymy. Umieszczenie centralne, co oczywiście powoduje, że doskonale ten samochód się prowadzi. A zanim zamkniemy pokrywę, to jeszcze opowiem o całej konstrukcji, bo to jest bardzo zaawansowana technologia, nawet jak na obecne superkary. Mamy karbonowy monokok i wszystko jest wykonane z włókna węglowego. Oczywiście McLaren, projektując ten samochód we współpracy z Mercedesem, właśnie postawił na lekkość, na to, na te właściwości bardzo sportowe jazdy. Mercedes dostarczył genialny silnik. No i wynikiem tej kooperacji jest to, że cały samochód jest wykonany z włókna węglowego. Mówię tutaj o konstrukcji, czyli o tym monokoku, ale też mówię dosłownie o wszystkim. Zobaczcie, gdzie nie zajrzymy, to jest karbon. Podłużnice są aluminiowe, trochę aluminium jest zastosowane w konstrukcji tylnego zawieszenia i tych różnych wzmocnień wózka, natomiast wszystko inne jest włóknem węglowym, jeśli chodzi o konstrukcję, a także poszycie nadwozia. Każdy element jest z karbonu. Ta pokrywa ogromna, wydaje się bardzo ciężka, a jest lekka jak piórko. Drzwi, dach, błotniki tylne, pokrywa bagażnika. Naprawdę robi to wrażenie i pozwala oczywiście oszczędzać masę, ale też zwiększać sztywność. Zastosowanie karbonu na początku lat dwutysięcznych to było nie lada wyzwanie, bo wtedy to jeszcze była bardzo droga konstrukcja, właśnie bardziej używana w Formule jeden i w jakichś takich wyjątkowych projektach. Zamkniemy teraz pokrywę, bo jest jeszcze jedna ciekawostka nawiązująca do bolidów Formuły jeden. O, zobaczcie, ten dziób właśnie przywodzi na myśl bolidy i w ogóle cały ten przedni zderzak, jakbyśmy y, widzieli bolid Formuły jeden. I właśnie tutaj jest wlot powietrza do tego wielkiego airboxa, żeby dostarczać powietrze do silnika. Oczywiście jest ono za pomocą sprężarki Rutsa, która kręci się powyżej dwudziestu tysięcy obrotów na minutę, kompresowane. No i daje nam to moc sześciuset dwudziestu sześciu koni i siedemset osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego dostępnych bardzo niziutko. Nie mamy żadnej turbodziury i tak dalej, no bo nie jest to turbo, tylko kompresor, więc świetna sprawa. Jak na taki super samochód naprawdę mamy całkiem niezłej pojemności bagażnik, więc jest to Właśnie widać, że jest to Mercedes, bo w połączeniu z tym McLarenem jest to naprawdę wyścigówka, bolid i, i potwór, ale Mercedes postarał się, żeby to też było auto wygodne, luksusowe i tak dalej, więc zaraz przejdziemy do wnętrza i pokażę Wam, że naprawdę jest wygodnie i luksusowo. A tutaj jeszcze wspomnę o takim może dla niektórych istotnym szczególe. Ja się w ogóle nie znam na piłce nożnej, więc wybaczcie mi, ale poprzednim właścicielem tego samochodu, tak jak tutaj widać, pewnie niektórzy fani mogą sobie już to odszyfrować, był Xabi Alonso i właśnie na specjalne życzenie sobie zrobił taką zabudowę tutaj. Grał z numerem czternaście, jest tutaj jakieś dodatkowe audio. No i wnętrze też jest y, uszyte według jego pomysłu z tymi emblematami piłkarskimi i tak dalej. Zobaczcie sami, zobaczcie, jak te drzwi się fantastycznie otwierają. To jest niesamowite. No i właśnie, mamy oczywiście wszędzie kupę karbonu, karbonowe kubełki, ale fabrycznie wykończone skórą. Tutaj pan Alonso sobie zażyczył alkantarę czerwoną i tak jak widzicie na progu też tutaj pikowana skóra, nawet dywaniki są z pikowanej skóry. Ach, ci piłkarze. No myślę, że to też pewnie wpłynie na jakąś wartość kolekcjonerską takiego egzemplarza. A notabene jest on do sprzedania, także jakby ktoś był zainteresowany, dajcie znać w komentarzu. Obecnie ma czterdzieści tysięcy kilometrów przebiegu, czyli niezbyt dużo. To jak jesteśmy tutaj we wnętrzu, to jeszcze króciutko Wam opowiem. Zobaczcie, tu wszystko wygląda mniej więcej jak z ówczesnych S L K czy S L I, bardzo podobnie. Natomiast oczywiście mamy morze karbonu, te pokrętła, to wszystko jest bardzo podobne jak w S L-u R dwieście trzydzieści, ale chciałem opowiedzieć o pozycji za kierownicą, bo ona jest no wręcz doskonała, taka jak ja uwielbiam, czyli taka mocno wyścigowa, bo siedzimy bardzo, bardzo nisko. Ten fotel nas otula, ale nawet ja z moimi gabarytami też bardzo się tutaj dobrze wpasowuję i jest mi wygodnie, ale chodzi też o ułożenie kolumny kierowniczej, w ogóle samej kierownicy względem naszej tutaj pozycji. Dosyć wysoko ta kolumna kierownicy tutaj wychodzi z deski, czyli mamy ten efekt, że zazwyczaj w normalnych samochodach ta kierownica jest mniej więcej tak pochylona, że tak ją trzymamy, a tutaj jest prawie że prostopadle do nas. No i to jest wrażenie, jakbyśmy naprawdę jechali bolidem. Oczywiście mamy też tutaj radioodtwarzacz i tak dalej, jakąś dodatkową zabudowę audio, ale nie wiem po co, może dlatego, że piłkarz tym jeździł i się nie znał na samochodach, bo w tym samochodzie jedyny sensowny dźwięk to jest właśnie tam spod pokrywy silnika i zaraz tutaj spod progów z tych pięknych końcówek układu wydechowego, więc radio absolutnie jest tutaj zbędne. Zresztą posłuchajmy sami. No i teraz jeszcze jedna. No zobaczcie, tu jest tyle <laughs> fajnych ciekawostek, że co chwilę muszę robić dygresję. Kluczyk, standardowy kluczyk, jak to w tamtych latach, na początku dwutysięcznych lat w Mercedesach, tak zwana rybka, elektroniczna stacyjka.
Włączamy zapłon i dalej nie chce nam się przekręcić. Nie chce nam się przekręcić kluczyk, dlatego że tutaj odpalany samochód jest prawie jak myśliwiec. Podnosimy klapeczkę, mamy przycisk Engine Start i robimy tak. To wszystko jest oczywiście aluminium prawdziwe, ależ on pięknie brzmi. Jak to po prostu aż we mnie wnętrzo, wnętrzności wszystkie tak czuję, że drżą. Oczywiście ten układ wydechowy jest seryjny, więc nie jest jakiś przesadnie głośny, bo musiał jakieś tam normy spełniać, ale jest fantastyczny. No i już czuję te spaliny tutaj. Najlepszy odświeżacz powietrza, jaki może być. Żadnych choinek zapachowych, nic nie musimy wieszać. Coś fantastycznego. Wspomnę jeszcze o skrzyni biegów, bo przez pewien czas zastanawiał się Mercedes, jaką skrzynię biegów tutaj zastosować, bo była do wyboru oczywiście ta klasyczna pięciobiegowa skrzynia automatyczna, ale już w tamtych czasach wchodził siedem G Tronic. Natomiast stwierdzili, że zastosują oldschoolową pięciobiegową skrzynię, która jest w stanie przenosić większy moment obrotowy i krótko mówiąc jest bardziej pancerna. Oczywiście udoskonalili ją, wgrali inny soft, reakcję, czas zmiany biegów poprawili. Natomiast właśnie ten rodzaj skrzyni biegów usportowionej też tylko w S L R-ze był stosowany. I tutaj też mamy fajną funkcję, że przestawiamy sobie tym pokrętłem Comfort, Manual, Sport. Oczywiście mamy też tutaj, nie powiem łopatki, bardziej przyciski tutaj na kierownicy do zmiany ręcznej tych biegów. Mamy klasyczny plus minus w bok, jak to w tamtych latach w Mercedesie, ale mamy jeszcze też trzy tryby prędkości zmiany w przypadku manualnej zmiany biegów, czyli ta skrzynia może tak w szybszy sposób, bardziej szarpiąc, bardziej sportowo zmieniać te biegi, bądź bardziej komfortowo, wolniej. To jest też właśnie ciekawostka z S L R-a. Te dwa pokrętła nie są od nawiewów i tak dalej, tylko cały ten panel jest tutaj skrzynia biegów, a tu sterowanie tym tylnym spoilerem. Zobaczcie, jak zamknę sobie te drzwi, one na takim siłowniku bardzo lekko chodzą, w końcu całe są wykonane z karbonu, więc są bardzo lekkie. No i też intuicyjnie, jak chcemy wysiąść z tego samochodu, to szukamy klamki. Nie ma klamki. Klamka jest schowana tutaj w progu, więc musimy tutaj pociągnąć i w zasadzie same drzwi nam się otwierają, odskakują. Dodatkowo w progu mam też sterowanie szybami. Nie ma ich na drzwiach ani tu na tunelu środkowym, czyli otwieram szyby tutaj i sterowanie elektrycznym fotelem jest również tutaj z tego poziomu. Oczywiście oparcia nie możemy regulować, bo jest to sztywny karbonowy kubełek. Yy, możemy regulować odległość i wysokość. S L R-y obecnie są coraz droższe i teraz egzemplarz taki jak ten bądź podobne do niego są wyceniane na poziomie między półtora a dwa miliony złotych i taniej już na pewno nie będzie, więc trzeba się z nim obchodzić jak z jajkiem i też bardzo dziękujemy właścicielowi, że pozwolił nam się nim przejechać.